Rzeczoznawcy i eksperci techniki samochodowej MOTOEXPERT. Zapraszamy do skorzystania z naszych usług www.motoexpert.com.pl. Zakres usług to m.in. opinie techniczne pojazdów uszkodzonych w szkodach OC, AC i innych, wyceny wartości pojazdów osobowych, ciężarowych, autobusów, naczep i pojazdów specjalistycznych, ustalenie wartości pozostałości powypadkowej metodą systemową i metodą rynkową, analizy i weryfikację kosztorysów napraw, ustalenie zakresu uszkodzeń powypadkowych pojazdów, ustalenie zakresu uszkodzeń i przyczyn w samochodowych instalacjach gazowych LPG i CNG, zabezpieczenie dowodów na miejscu zdarzenia, rekonstrukcja przebiegu kolizji lub wypadku, ustalenie prawdopodobieństwa wystąpienia kolizji, ustalenie związku przyczynowo-skutkowego pomiędzy zdarzeniem a zakresem uszkodzeń, wykonywanie ocen stanu technicznego wybranych części, konsultacje i doradztwo techniczno-prawne, likwidacja szkód i inne na życzenie zleceniodawcy. Korzyściami dla naszych klientów są przede wszystkim wysoka jakość świadczonych usług, długoletnie doświadczenie, profesjonalizm rzeczoznawców i niskie ceny. Nasze możliwości, wiedza i doświadczenie niewątpliwie pomoże Państwu w sprawach dotyczących wypadków drogowych i techniki samochodowej. Zapraszamy www.motoexpert.com.pl lub www.motoexpert.de.